Szybciutko Państwu przeczytamy skład Tempo Białka. Andrzej Tupsi, Paweł Marek, Michał Gruca, Jakub Mielec, Krzysztof Piekarczyk, Kamil Kuczak, Patryk Serafin, Hubert Basiura, Kamil Koziołek, Wojciech Wydra, ławka rezerwowych gospodarzy, Szymon Sałaciak, Jakub Antkiewicz, Mikołaj Zuchara, Jan Wydra, Michał Puzik, Kacper Pająk, Mateusz Kądziołka, Michał Garb oraz Mikołaj Bodek. Trenerem gospodarzy oczywiście pan Marek Kołodziej. Z kolei Niwa Nowa Wieś.
W bramce 1 Adrian Drewniany, 4 Nikodem Grabski, 5 Wojciech Piwowarski, 6 Kamil Karcz, 7 Maciej Grudziński, 8 Michał Matejko, 9 Michał Studnicki, 11 kapitan Lucjan Stawowczyk, 17 Sebastian Frączek, 18 Patryk Miłoń, 19 Krzysztof Jurczak. Ławka rezerwowych 12 bramkarz Aleksander Gabryś, 14 Sebastian Ślusarczyk, 15 Maksymilian Naglik i 16 Oliwier Piwowarczyk, a trenerem drużyny gości jest pan Bartłomiej Dudzic. Dobiega do niej Hubert Basiura. Ładnie minął obrońcę. Basiura i Drewniany pewnym chwytem zakończył tę akcję.
Niwy, ale strata Serafin do Piekarczyka. Ma miejsce, ma czas, by się rozpędzić. Zobaczymy. Czarny Krzysztof Piekarczyk. Jeszcze do Serafina. Patryk Serafin i 1-0 dla Białki. Kapitalna kontra, możemy powiedzieć. Przejęcie piłki w środku pola. Serafin do Piekarczyka i mamy 1-0. Ten, który dzisiaj otrzyma tą piątkową paterę z okazji 30. urodzin, no pokazuje, że nie na wyrost nazywają go Predator El Pistolero Krzysztof Piekarczyk.
A zatem to Tempo rozpoczyna strzelanie w tym meczu. Basiura. Tempo rusza z kontratakiem, z pierwszej piłki Wydra do Basiury, ten z kolei do Piekarczyka, dynamicznie Krzysztof Piekarczyk, Piekarczyk i było blisko, ale Matejko. Daleko do przodu, aż pole karne i niebezpiecznie pod bramką Andrija Tupci, ależ bramka wyrównująca, a zdobywcą gola Patryk Miłoń. Matejko. No kuriozalny gol, 1-1 w spotkaniu Tempo Niwa Nowa Wieś.
Daleko do przodu, aż pole karne i niebezpiecznie pod bramką Andrija.
Niestety minuta i goście doprowadzają do wyrównania.
Andrija Tupci, ależ... A zatem znamy już odpowiedź na pytanie, czy do przerwy Tempo będzie miało czyste konto. Ruszył Michał Sobek, mimo dwójki zawodników obok siebie. Sobek wciąż przy piłce, szansa będzie za chwilę. Serafin mógł zdobyć drugą bramkę w tym meczu. A ma w środku pola karnego Patryka Miłonia, zdecydował się jednak na wycofanie piłki. A już teraz rykoszet, było niebezpiecznie i za chwilę będzie wznowienie od rzutu rożnego.
Dwóch zawodników Niwy, jest tam Wojciech Piwowarski przy nim, ale Sobek daje sobie odebrać piłkę. Wszystko niego Grudziński, jeszcze tutaj Jakub Mielec!
Niewiele, bardzo, bardzo niewiele zabrakło.
Z kontratakiem po przechwycie piłki, podanie od Basiury do Wojciecha Wydry. Wydra i zobaczymy krótkie rozegranie Basiura i z tej akcji nie wynikło. Dwójka zawodników Tempa, Kuczak i Basiura ruszyła do tego zawodnika. Miłoń. I za chwilę od autu przekonamy się, który z zespołów, bo sędzia liniowy tutaj dyskutuje i trzyma chorągiewkę w górze.
Będzie chyba żółta kartka dla Kamila Karcza. Zobaczymy, coś usłyszał sędzia boczny, a mają interkom. Każe tutaj zawodnikom obu drużyn się odsunąć. Chcę tutaj porozmawiać sędzia główny.
Pierwszej ręki.
Ja stawiam żółtą kartkę dla... Czerwona!
Czerwona!
Wow! Co tam musiał powiedzieć Kamil Karcz? Najpierw teraz zeszli na dół. Bartek Dudzisz, trener Niwy, nawet się nie odzywa, tylko jesteśmy w Białce. Serafin świetnie do Koziołka, Kamil Koziołek do Huberta Basiury. No wszystko tu się zgadzało, oprócz Michał Studnicki. To już Miłoń, Studnicki, Basiura do Kuczaka, Kamil Kuczak, gramy dalej. Podanie prostopadłe, jest tutaj jeszcze, patrzymy, Andrzej Tupci, fantastyczna interwencja.
Zwłaszcza w takim momencie, kiedy ten mecz powoli, bo powoli, ale zmierza już ku końcowi. Jest niebezpieczny. Ustawił futbolówkę Krzysztof Jurczak i jest zagranie w pole karne, bramka na 2-1, a więc Niwa Nowa Wieś wychodzi na prowadzenie.
Karne. Coś innego. No nie, z tego zagrożenia pod bramką Adriana Drewnianego być nie mogło. Paweł Mark, przeczyta piłka i jest Patryk Miłoń, 3-1.
I jeszcze Serafin dopadł do piłki. Piekarczyk do Wojciecha Wydry, Wojciech Wydra, Kuczak i piłka odbita od nóg Nikodema Grabskiego, a zatem będzie rzut rożny. Kuczak. Wrzutka w pole karne do Pawła Marka i Paweł Marek jest tutaj piłka w siatce, ale to jest dopiero drugi gol.
Paweł Mar.
Gol, można powiedzieć, pocieszenia. Jeśli
Nie wiemy, co pokazuje sędzia główny. Patrzy się na zegarek, ma gwizdek w ustach. I to jest koniec, to jest wygrana Niwy Nowa Wieś, to jest druga porażka w trzecim ligowym spotkaniu w nowym sezonie Tempa Białki.
I w tym momencie pan sędzia główny Patryk Rymarczyk zakończył spotkanie. Nasza drużyna przegrywa 2-3 z drużyną Nowej Wsi.
Oj, ten maraton tygodniowy zaczął się bardzo, bardzo źle, niekorzystnie dla gospodarzy.
Gratulujemy gościom zwycięstwa.